Cześć dziewczyny <clears throat> i chłopaki ewentualne. Jest 2 lipca, mówi do Was Agnieszka i to, co widzicie tutaj, to jest tak, dokładnie to, co widzicie, nowy hafcik. Tak się składa, że biorę udział w takiej zabawie, gdzie potrzebujemy robić bardzo, bardzo dużo krzyżyków w ciągu dnia. Taki trochę mały wyścig o przeżycie, więc potrzebowałam czegoś, co się bardzo szybko haftuje i ma duże plamy jednego koloru. I mam taką robótkę <clears throat> w swoich zasobach i już Wam pokazuję, co to jest. Tada! Będzie pocztówka z Isengardu. A robię to półkrzyżykami na 32. To jest liczba półkrzyżyków, to liczba pełnych krzyżyków. No mam nadzieję, że <clears throat> w miarę szybko uda mi się to skończyć, no bo kolorów nie ma za dużo, ile ich tu jest. Nawet nie potrafię Wam powiedzieć, bo nie potrafię liczyć w tej chwili. 3, 4, 5, 6, 7, 8 razy 2, 16 kolorów. 16 kolorów, tak więc ja się zabieram do pracy, bo potrzebuję dzisiaj zrobić 2000 półkrzyżyków. To na razie. Cześć, mamy 6 lipca, jest poniedziałek, początek nowego tygodnia. Wpadam po weekendzie, bo byłam bardzo zajęta jakoś teraz w sobotę i niedzielę i nie miałam okazji, żeby nagrać coś krótkiego. I chciałabym Wam dzisiaj trochę więcej wyjaśnić o grze, o której wspomniałam w poprzednim klipie. Grupa nazywa się Dragon Lore i chodzi o to, że jesteśmy podzieleni na klany i te klany walczą ze sobą o panowanie w krainie. Mamy listę składników z ilością krzyżyków, które musimy wykonać, żeby dostać dany składnik, a później te składniki, jak mamy odpowiednią ilość, wymieniamy na mikstury leczące i atakujące. Ogólnie bardzo, bardzo fajnie. Jesteśmy teraz troszeczkę, znaczy byliśmy atakowani, więc teraz haftuję w celu zdobycia dla nas miksturek leczących. Biorę też udział w drugiej takiej zabawie. Tutaj mam troszeczkę więcej składników, jak widać, i 1000 to jest maksymalna liczba krzyżyków, które trzeba wykonać. I na tych dwóch się koncentrujemy na razie zaklęciach. Ogólnie to zakręciłam jeszcze drugą lapelkę, więc jest spoko. Zobaczcie, tutaj jest jedno takie.
Gdzie trzeba w sumie 30 125 krzyżyków całą grupą wykonać, żeby osiągnąć cel. Tak więc haftuję tu i tak jak widzicie już zabrałam kartkę i nie ma niespodzianki. Pracowałam nad swoją różyczką w ramach tego wyzwania. Skończyłam cały czarny i jeden z zielonych w liściach. Dzisiaj dokończę liście i popracuję troszeczkę nad kwiatuszkiem. Ogólnie to te gry bardzo mi się podobają. Właśnie mam szalony przyrost w robótkach, zwłaszcza właśnie w róży. No i w tej robótce, którą Wam pokazywałam w piątek, to jest tak. Już zupełnie nie przypomina tego, co widzieliście poprzednio, prawda? Bo wtedy miałam tutaj ten kawalątek zaczęty tylko, a tutaj teraz jeden krzyżyk poniżej tego niebieskiego jest linia połowy wzoru, więc mega, mega szybko. I chmurki tutaj z tej strony są już całe wypełnione też na biało, więc nice. Tak więc ja zbieram się, jeszcze mam chwilkę do rozpoczęcia pracy, zbieram się, żeby haftować składnik do miksturki leczącej i zobaczymy, co nam przyniesie dzień. Czy będziemy atakowani znowu, będziemy musieli się leczyć jak szaleni, czy nie wiem, czy może będziemy na spokojnie sobie dzisiaj haftować i zbierać tam zasoby nasze, żeby później się zemścić na kimś. No zobaczymy. Ogólnie bardzo, bardzo fajna gra, ale trochę jestem już zmęczona tymi krzyżykami. Musiałam to odłożyć, bo po prostu miałam wrażenie, że haftuję niebo przez cały tydzień, a przecież minęły tylko w sumie 3 dni pracy. I mam prawie połowę. Szalone. Zupełnie szalone. Dobra, nie zawracam wam głowy. Do zobaczenia później. Cześć. Cześć, mamy 10 lipca. Ten czas pędzi jak szalony. <clears throat> Tyle już mam swoje robótki. A jeszcze 3 krateczki w dół i będzie dół pracy, więc ponad połowę już mam zrobioną. Wow, w niecałe 2 tygodnie. No i sprawa jest taka, że ja dzisiaj będę dążyła do tego, żeby jak najwięcej tej strony, tej kartki tutaj wypełnić, ponieważ jesteśmy zaatakowani i musimy się leczyć. To bardzo ostro leczyć. Już wam otwieram. O.
Zobaczcie. 4100 punktów musimy wyleczyć. Jedną leczałkę muszę dzisiaj zrobić przed pierwszą. Muszę zrobić jedną leczałkę przed pierwszą, bo <clears throat> wtedy przychodzą admini i sprawdzają, co zrobiliśmy, przyznają nam składniki i w ogóle. Więc dzisiaj będzie pracowity dzień. A to już nie potrwa długo, nie będziemy chyba w stanie zrobić ilu? 4 czy 5 miksturek dzisiaj do godziny, powiedzmy, że 11 wieczorem. Tak więc wkrótce odpocznę, bo już mam troszeczkę dość takiego haftowania na akord. No, zobaczymy, ile nam się jeszcze uda przetrwać. Na razie. Cześć hafciarki. Cześć hafciarki i hafciarze. Mamy poniedziałek, 13 chyba. Tak. Co bym chciała Wam powiedzieć? Mogę Wam pokazać, co robiłam przez cały ten tydzień. No, z wyjątkiem kota. Kota mi się nie chce w tej chwili rozkładać. Ach. W piątek, tak jak zrobiłam ostatnie nagranie, że walczymy o życie. Stwierdziłyśmy, że nie będziemy walczyć o życie i że się poddajemy. Znaczy, nie poddajemy się, tylko oddajemy. Więc zrobiłyśmy dwie miksturki atakujące i puf, napięcie uciekło, nie chciało mi się haftować. W piątek już tak spokojnie poczytałam sobie książkę, czego nie robiłam od naprawdę 29 czerwca. Poczytałam książkę, w sobotę zrobiłam sobie dzień wolny od krzyżyków i dopiero wczoraj w niedzielę sięgnęłam po coś. Ale w międzyczasie pokażę Wam jeszcze, że na różyczce przybyło trochę i mamy tutaj fioletowe kwiatuszki. To się zmieniło. No i oczywiście wszystkie zielone już dokończyłam. Spoko. Kilka kolorków wyeliminowanych z tej robótki. A to jest jedna rzecz, którą robiłam. No i Isengard. A to już naprawdę niedużo zostało do <laughs> zrobienia. Prawie 3/4 robótki za mną. Tak naprawdę myślę, że w tym tygodniu sobie na spokojnie dokończę tą partię i tutaj i będę miała już tylko jedną kartkę do zrobienia. Jak się ruch pod oknem zaczął i samochody jeżdżą. No. I tak jak widzicie, to jest 32, tak samo jak róże. Właściwie położymy je obok siebie.
Jedna i druga, jeden drugi obrazek jest na 32, półkrzyżykami. Tak jak widzicie, róże jakoś się jeszcze trzymają i są równe. A tutaj Isengard widać, jak ściąga w tą stronę. Się łuczek taki zrobił. No, będę miała sporo gimnastyki w czasie oprawiania tego. A i jeżeli już jesteśmy przy małych projektach, to tak jak widzicie tutaj kółeczka po tamboreczku. I to nie jest taki zwykły plastikowy czy drewniany tamborek. Muszę tutaj sięgnąć, że sobie położyłam z tej strony, tylko taki na sprężynce. On bardzo dobrze naciąga materiał i jeżeli macie coś takiego, możecie sobie kupić, to ja bardzo polecam. Jest zdecydowanie lepszy od tych wszystkich plastikowych na śrubkę czy drewnianych na śrubkę, bo tam to mi się co chwilę rozluźniają, a ta jest spoko i trzyma się mocno naciągnięty materiał przez cały czas. No, to jest taki nie za duży, nie za mały, w sam raz tamboreczek. Dobrze, to chciałam Wam pokazać. Ogólnie sporo, sporo. W różyczce już jest ponad połowa, w tym to nie wiem, bo jest liczony, nie jest na kartce, nie działa w Pattern Keeperze. Paskudztwo, nie? I widać, jakie wymiętoszone, a tutaj o, brudne. Rączka mi się pociła z nerwów w piątek. Dobra, nieważne. Wypierze się razem z liniami, zniknie, dobra. Następna rzecz to moja wróżka. Obiecałam sobie, zapisałam sobie w wyzwaniu, że zrobię na niej 500 krzyżyków. No to tutaj macie przyrost o 1000. Tak jak widzicie tutaj jeden z tych różowych przybył. Zrobiłam cały brąz w tle i kwiatki w jej takiej koronie. <clears throat> Bardzo fajnie. Bardzo fajnie mi się ją haftowało właśnie wczoraj. Taki odpoczynek, spokój. Naprawdę, naprawdę miło było. Nie chciało mi się jej odkładać, no ale wiadomo. Jeszcze jedna rzecz, nad którą pracowałam, to spok. W tym tygodniu też go trochę przybyło. O. I tak jak widzicie, już całkiem, całkiem. Brakuje mi tylko konturów z tej strony. Tutaj jeszcze katany i będzie połowa robótki odhaczona, zrobiona na gotowo. Myślę, że w tym tygodniu trochę nad nią posiedzę, popracuję, żeby to zrobić. No, chciałabym ją wykończyć, tak samo jak wróżkę w tym miesiącu. Koteczek nie będzie miał jakiegoś wielkiego przyrostu przez to. No ale co tam, jeszcze zdążę to wszystko nadrobić, jak już nie będę miała tych dwóch zawalidróg, to powinno pójść szybciej. No i co teraz będziemy robić w tym tygodniu, jak myślicie?
Trochę sobie słucham książki, trochę sobie czytam na zmianę. No i haftuję. Będziemy pracować, myślę, nad spokiem, nad różą, może wróżką. Nie mam pojęcia, nie chce mi się. Właściwie tyle, co miałabym do powiedzenia. Sama nie mam pojęcia, kiedy zleciały te 2 tygodnie. Byłam po prostu tak zajęta tym wyzwaniem, że non-stop haftowałam i nie zwracałam uwagi na kalendarz. No masakra była. Ale ilość krzyżyków, którą postawiłam w tamtym czasie, nie będę jej liczyć, nie ma mowy. Nie chcę się przerażać sama. No, była dosyć imponująca. Przyszła runda ma być już bez walki, więc będziemy coś tam, jakieś fabułę rozwijać. No tam jest też fabuła, nie ma lekko, trzeba coś czytać po angielsku. Tak więc ja się chyba z Wami pożegnam już na ten tydzień i zaraz sobie nagram klipik wyjściowy na następny vlog. No i co będziemy robić? Będziemy haftować. Ja mam nadzieję, że Wy też haftujecie. Jeżeli haftujecie, to podzielcie się miejscem, gdzie można zobaczyć Wasze prace Facebookiem, Instagramem, może YouTube'em też. Może ktoś się odważy. No, jest strasznie mało w Polsce. A szkoda, bo fajne rzeczy haftujemy. Dziewczyny, chwalić się. Chłopaki też, jeżeli jesteście. No, co ja mogę Wam powiedzieć? To igiełki w dłoni i do zobaczenia za tydzień albo dwa. Na razie.